W nich jeszcze za mało krwi.
Daj no ten wiersz. E, kochany, to jest przede wszystkim pan redaktor Nieba Warszawy. To nie był, to nie był redaktor Współczesności, to było starsze pokolenie.
Ta. To współczesności.
Pewno chodzi o życie Warszawy.
O życie Warszawy.
E, I że nie będziemy tych wierszy drukowali. Myśmy drukowali Marianka, tak jak bo dorwaliśmy się i drukowaliśmy siebie i Marianka.
Mieliśmy.
Ale Marianek był inny. Ale my czuliśmy, że on jest nasz, bo on pisał jednak, pisząc wiersze, trzeba maczać pióro we własnej krwi. Ja już tu przy okazji Grochowiaka mówiłem, że ten tak zwany turpizm to była reakcja na to, że próbowali nam, nas zmusić do albo nakłonić do opisywania takiej rzeczywistości pięknej.
Pism. Mhm.
Mówiłem o tym tyłku kariatydy, tak, który wstał i zasłaniał okno do pokoju i ważne było, że tam widać kariatydę, a to, co w pokoju, nikogo nie obchodziło.
Ty, tak, tak, tak.
Marianek inaczej podchodził, był liryczny, ale, ale jednak srebrne plastikony, to jednak wszystko była prawdziwa, prawdziwa Warszawa.
Mhm.
Może myśmy opisywali inną.
A jakim on był kolegą? Jak, jak się z nim pracowało w tej redakcji? Bo to jest, to jest, to jest dla mnie bardzo ciekawe.
Słuchaj, Marianek i był kolegą i nie mógł być kolegą, ponieważ Marianek zawsze, ja miałem wrażenie, poruszał się jakby w trochę innej rzeczywistości. To znaczy rozmowy z Mariankiem były takie, że ja po pracy razem z nim już nigdy nie byłem y, odpowiedzialny za wiersze w żadnym piśmie. Dlatego, że przychodziły tłumy, tłumy piszących wiersze. Marianek siedział, tak, siedział od rana, więc ja też musiałem, bo byliśmy razem w, tej, w tym dziale i on z nimi długo rozmawiał.
Z nimi rozmawiał?
Ja nie miałem na to siły, byłem młody, dosyć gniewny, denerwowali mnie, ale to było tak, ja pamiętam. Rozmawiał, rozmawiał, facet mówi, no nareszcie zrozumiałem. Wyszedł, no tak odetchnąłem. A za pół godziny on się pojawia, mówi właśnie zrozumiałem i napisałem nowy poemat.
<laughs> Za pół godziny.
No, tak, za pół godziny. Poza tym Maria, tak, poza tym Marianek dawał się uwodzić, składał obietnice.
I to wielki.
Pamiętam, miałem jakieś takie straszne historie, bo Marianek gnębił mnie, żem wydrukował jakiegoś faceta, który napisał wiersz o misiu, który, takim pluszowym, którego kocha. Stary, ogromny byk przychodził i opowiadał, że kocha misia.
I musieliście to drukować?
I, i, nie, ja wreszcie się załamałem, żebyś ten Marianek, bo Marianek mnie suszył głowę, mówi, że w tym jest jakieś niezwykłe piękno. Także, ale jednocześnie okropnie go lubiłem. Powiem jeszcze inną historię. W tych czasach, jak już redakcja Jeszcze chwilę trwała i przenieśliśmy się na Krakowskie. W dawnych redakcjach była taka zasada, że również angażowano kogoś, kto robił jakąś panią, która miała takie ala bufet, robiła herbatę, przyjeżdżali ludzie, no coś tam jedli, myśmy tam jedli, a jej syn był taki, który łapał ptaki i sprzedawał.
Tak. I sprzedawał.
No i przyniósł klatki i Marianek zawołał mnie, mówił, masz pieniądze? Ja mówię, no miałem jakieś ostatnie pieniądze. On mówi, bo on przyniósł dzwońca i on chce tego dzwońca sprzedać. Przecież nie można dopuścić do tego, żeby dzwoniec był w klatce. Zrozum, dzwoniec. No więc ja rozumiem, no ale tutaj to ostatnie pieniądze, ale wyciągnął ode mnie, dołożył swoje. Kupiliśmy tego dzwońca i Marianek mówi, teraz jedziemy. Pojechaliśmy, poszliśmy nad Wisłę i Marianek tego dzwońca wypuścił i mówi, patrz, niech wraca na wolność. Taki, tak, taki był Marianek.
Taki był Marianek.
I,
Niezwykle wrażliwy.
i ja powiem jeszcze jedną rzecz. Ty mnie pytasz, jak byłem z nim. Ja byłem jego kolegą i nawet dobrym kolegą i lubiłem go. Potem jak rozwalono redakcję, losy nas rozniosły na różne strony i prawie się nie widywaliśmy, choć pamiętam o nim. I teraz ja zadaję sobie pytanie, Marianek jest tym, który parokrotnie przychodził do mnie we śnie i z tych snów ja napisałem parę wierszy.
Wie, wiersz.
Dlaczego ten Marianek, który zdawałoby się był ważny w moim życiu, ale nie tak?
Nie tak ważny.
A jednocześnie chyba on w czymś był niezwykle ważny.
On poruszał jakąś twoją wrażliwą strunę i powiem ci, że mnie też bardzo poruszył e, taką piosenką Włóczęgi, wierszem pod takim tytułem i do niej skomponowałem muzykę. Może państwo posłuchają takiej zupełnie roboczej wersji piosenka Włóczęgi.
Mam na sprzedaż tylko serce, tylko ręce dwie. Dobrze mi jest w słońcu lata, nocą mi samotnie źle. Boję się, boję się wszechświata w ciemnych lasach olsztyńskich. Kwitną w maju srebrne konwalie z ustami, co dziś mnie musnęły. Nie spotkam się już Zanim piosenki sprzedam komu, w wietrze się roztrwonią od niepokoju. Umarłbym w domu, wiosenne lasy ziębami dzwonią. Muszę w wietrze iść swobodnym, w dalekie wołanie, ale często bywam głodny, często bywam głodny. Co to mi powiedział blask, gdy przez liście się przesiewał, zanim na mchu mokrym zgasł, gdy zaklnę w strofy lato, jak wiatr pachniał trawą, rzeką wieczorem w trzcinach na cichu. Kto mi zapłaci za to? Mam na sprzedaż serce kolorowe, ręce dwie i więcej nic. Uciekają ranione latem rącze dni, jak owady brzęczy w wietrze moje granie. Kupujcie za pieniądze szeleszczące moje wiersze, panowie i panie. Mam na sprzedaż tylko serce, tylko ręce dwie. Dobrze mi jest w słońcu lata, nocą mi samotnie źle. Boję się, boję się wszechświata.
Piosenka, piosenka Włóczęgi. Marian Ośniałowski.
No jak ja tego słucham, to myślę o dwóch rzeczach. Po pierwsze, Marianek miał lepsze wykształcenie niż my, bo był starszy.
Aha.
No i uczył się, świetnie mówił po francusku i chyba był bardzo zauroczony poezją francuską. Tam są pewnego rodzaju takie nawiązania.
Nawiązania nawet są, tak. Nawet, to, nawet przeczytamy no, fragmencik nawet, bo, bo z Baudelaira jest.
Tak. No.
Trzeba być zawsze pijanym. Trzeba być zawsze pijanym. W tym jest wszystko. Oto cały sens. Żeby nie czuć okrutnego ciężaru czasu, hmm. który pochyla ci ramiona i gniecie ku ziemi. Trzeba być zawsze pijanym. Czym? Winem, poezją, modlitwą, czym chcesz.
I rzecz polega na tym, że Marian, to najśmieszniejsze coś przeczytał, że Marianek w ogóle nigdy nie pił.
No. Tak.
Marianek był, nie wiem, czy nie był takim ostentacyjnym abstynentem, tylko zawsze się wymigiwał. To powiem taką historię. Pojechaliśmy na wieczory autorskie do Opola. To była jakaś taka chyba duża impreza poetycka, bo myśmy mieli tam spotkania, pojechał Staszek Grochowiak, ja, Marianek na pewno i chyba Romek Śliwonik.
Mhm. Aha.
I pojechał taki nasz kolega Falkowski, też niezwykle dziwna postać, nie poeta, krytyk literacki, na granicy szaleństwa. No i co się stało? No jak zwykle myśmy pili nieźle, bo to jak być poetą i nie pić. Marianek zniknął. Między, w środku tego picia zdarzyła się taka, żeby to wam opowiedzieć, atmosferę, sytuacja taka, że Jurek Falkowski nagle wyszedł na ulicę i trafił na otwarte, otwarte drzwi samochodu chłodni takiej i on w te drzwi wszedł tam i tam zaległ. Nie zauważyli go, bo wynosili coś do sklepu i on tam się znalazł i obudził się cały zamar- zamarznięty w szronie i dobijał się do drzwi.
Zmarznięty.
Wreszcie go wypuszczono i rano pojawił się u dyżurnego lekarza pogotowia. To był okropnie upalne lato. Okropnie było upalne. Pojawił się człowiek z odmrożonymi rękami i który mówił, że właśnie się odmroził i że był tam zamknięty.
Ty w samochodzie chłodni.
Tak. I
Takie